Nie no, świetnie wyglądasz. Cześć. Co, i ręka też?
No też.
O rany, no ale słuchaj, kompocik jest.
Wiśniowy?
Nie, dlaczego wiśniowy? Ze śliweczek jest, ale śliweczki są pyszne, proszę.
No, lubię wiśniowy.
I ten, i jabłuszka. No i ten scenariusz przyniosłem też. Ale w ogóle to powiedz mi, co to się stało?
No nie wiem, najpierw to było z tym czarnym kotem.
Wygląda, jakbyś na nartach jeździł, ale jeszcze chyba za wcześnie.
Nie, było ślisko, ale jak tylko wyszedłem za róg, jak mnie majtnęło i wtedy, i właściwie to już dalej nie pamiętam. No i takie skutki, takie skutki.
Straszna sprawa.
Był wieczór wigilijny 1974 roku. Zamiast kolendy mieszkańcy miasta Darwin w Australii usłyszeli przerażający ryk cyklonu. 90% budynków legło w gruzach. Ponad 50 osób poniosło śmierć. Straty wyniosły prawie miliard dolarów. Taki był bilans silnego wiatru, który wiał jednej nocy w jednym mieście. Jaką prędkość wiatru powinien wytrzymać dom, osiedle, wieżowiec? Dla Londynu ta prędkość krytyczna wynosi około 140 km na godzinę, ale na wyspach archipelagu Hebrydy wzrasta do 200 km. Od dawna wiadomo, że najpoważniejszym zagrożeniem są padające drzewa. Ludzie giną najczęściej uwięzieni we własnych samochodach. Przed 20 laty w północnej Irlandii odbywał się konkurs ścinania drzew. Był to pokaz niezwykłej siły drwali i wielkiej zręczności. Lecz nagle rozpętała się wichura. Drwale porzucili siekiery, ale przytomny operator nie rozstał się z kamerą. I zarejestrował pokaz siły, przy którym wyczyny najlepszych drwali okazały się dziecinną igraszką. Wiatr to dziwny żywioł, groźny nawet przy prędkości 90 km na godzinę. Stalowy komin z okrągłego staje się owalny. Od razu widać, że w tym starciu musi wygrać wiatr.
Most w Tacoma oddano do użytku latem 1940 roku i od samego początku stanowił wielką atrakcję dla kierowców. Podczas podmuchów wiatru zawsze wpadał w drgania. Przejażdżka falującym mostem była podniecającą przygodą. Do 7 listopada wszyscy uważali, że także bezpieczną, ale tego dnia prędkość wiatru wynosiła akurat 67 km na godzinę. Okazało się, że to była właśnie prędkość krytyczna. Czteromiesięczne wysiłki konstruktorów, by znaleźć jakieś rozwiązanie, spełzły na niczym. Most wpadał w coraz głębsze wibracje. Fachowcy nazywają to drganiami samowzbudnymi. Ich finał był tak łatwy do przewidzenia, że nie zabrakło przy tym fotografa, a wiatr wiał z prędkością zaledwie 67 km na godzinę. Na pytanie, co wiatr przewraca łatwiej, most czy człowieka, odpowiedź wcale nie jest jednoznaczna. Potrzebny jest eksperyment. I to w ściśle kontrolowanych warunkach. Tylko w prawdziwym tunelu aerodynamicznym można określić, jaka jest prędkość krytyczna wiatru, która zwali człowieka z nóg. Aparatura identyczna jak podczas badań modeli samochodów czy samolotów. Ale tym razem model jest wierną kopią rzeczywistości. Jedyna różnica w porównaniu z sytuacją na ulicy polega na tym, że wiatr będzie narastał stopniowo. 80 km na godzinę. 95 km na godzinę. Nikt nie wie dokładnie, ile wytrzyma człowiek, jaka prędkość wiatru jest potrzebna, by go przewrócić. 110 km na godzinę, a on wciąż się trzyma. I nawet próbuje iść na spotkanie huraganu. 130 km na godzinę. Nareszcie, nareszcie osiągnięto granicę Poznania.
Zaskakujące, ale człowiek wcale nie jest dobrą aerodynamiczną konstrukcją, mimo że jego objętość równa się tej sześciennej kostce o boku 40 cm i wynosi 64 decymetry sześcienne. A wystarczy przecież przypomnieć sobie, że powierzchnia tego przeciętnego, statystycznego człowieka wynosi 1,5 do 1,8 metra kwadratowego, co też nie jest dużo, a wystarczy 140 km na godzinę, by wiał wiatr i już.
Ja tylko nie wiem już, do czego taka matematyka może służyć, to sobie każdy Wylicza.
Takie skutki.
Takie laboratoria zresztą przecież nie uzyskują odpowiedzi, która nas najbardziej interesuje. No tej odpowiedzi, jakie naprawdę mogą być wiatry. Przecież te 140 to wcale nie jest rekord świata. To jest, wiesz, w sytuacjach, kiedy cyklony mają powiedzmy 5 kilometrów średnicy, 50 kilometrów, ale bywają tak wąskie, w których szybkość wirowania powietrza tam w wirze przekracza 800 kilometrów na godzinę. I co wtedy? No i wtedy, pamiętasz sytuację w Polsce, no nie tak dawno, 5 lat temu, huraganowy wiatr. 3 osoby, o ile dobrze pamiętam, były zabite. Ale w 71 roku w Indiach tornado, które nadeszło z nad Zatoki Biskajskiej, spowodowało śmierć 10 tysięcy ludzi i straty ponad 1,5 miliarda dolarów. Co w związku z tym można robić?
Słuchaj, ty się tak nie gorączkuj, bo ci to zaszkodzi. Lekarz powiedział, żebyś spokojnie leżał. Bardzo cię przepraszam.
Nie, idzie po prostu o to, że na to nie ma rady. Można wyłącznie stworzyć odpowiednio dobrą służbę ostrzegania, taką na przykład jak służba tsunami, jak służba huraganowych wiatrów, która odpowiednio wcześnie przekaże informacje i będzie można uciec, bo ucieczka jest jedynym rozwiązaniem.
Słuchaj, no niestety, <laughs> jak świadczy ten przykład, ucieczka nie jest najlepszym sposobem, a wręcz można powiedzieć, że jest atak informacji nie miałeś i środków zabezpieczających, a to jest najważniejsze.
Informacji nie miałem, no.
Otóż człowiek właściwie do pewnego momentu był całkowicie bezradny wobec kaprysów natury i może przeciwko nim zabezpieczać się w dosyć sprytny sposób, bo przecież nie te cyklony, które gdzieś tam szaleją na świecie, dla nas tu są naprawdę groźne, ale zwykłe, prozaiczne zawieje, zamiecie i mróz. Przecież mówią ludzie bywali w górach o tak zwanym czynniku wiatru. Wystarczy, że mróz będzie wynosił zaledwie minus 15 stopni, ale wiatr 20 metrów na sekundę i urasta, to łącznie sumuje się do minus 35. Najbardziej w życiu zmarzłem, myślałem, że w ogóle zakończę to życie wtedy, kiedy przez 30 minut wisiałem na krzesełku na hali gąsienicowej, a wyciąg stanął, bo był brak prądu. Ale tenże sam prąd może być ratunkiem. Taka dzianina z włókna poliakrylonitrylowego, której te zielone pasy są specjalną farbiarską metodą barwione, przewodzą prąd elektryczny. Te białe prądu nie przewodzą, zielone tak. I przewodząc prąd, po prostu grzeją. Taka tkanina może być świetnym zabezpieczeniem przeciwko właśnie przechłodzeniu organizmu, a wiadomo, że człowiek musi tę temperaturę utrzymywać w okolicach 37 stopni, bo przy 31 tylko 6 stopni różnicy traci przytomność, a jeszcze kilka stopni niżej i właściwie następuje nieuchronna śmierć. Taka tkanina włożona do wnętrza kombinezonu pozwala utrzymywać w nim temperaturę nawet 60 stopni Celsjusza.
I jest to świetne zabezpieczenie do pracy, na przykład w chłodniach, na dużych wysokościach w czasie mrozów, w dźwigach, suwnicach i tym podobnych okolicznościach. Nie ostrzeganie, zabezpieczenie.
Widzisz, sam nie wiem, no bo jak jest zimno, to dobrze, jak jest ciepło, no wiadomo, że udar termiczny jest dużo gorszy niż przechłodzenie organizmu. A poza tym, no przecież to jest walka z jednym czynnikiem, z temperaturką tylko, a nieszczęścia chodzą parami, co najmniej parami.
Oj, tak, tak, to widać, to widać.
Wiatr zwiastuje grozę, ale wiatr i morze potrafią naprawdę przerazić. Razem stanowią olbrzymią siłę. 5, 6 czy 10 metrów to na Morzu Północnym zwyczajna fala. Raz na 50 lat zdarzyć się może również gigant o 30-metrowych grzywach. Fala 50-letnia to prawdziwy wybryk natury. Zdarzyć się może właśnie raz na 5 dziesięcioleci. Tak obliczono prawdopodobieństwo spotkania się wielu silnych fal w jednym miejscu. Istnieć zjawisko to może zaledwie przez chwilę, ale demon wyzwolony z morza ma siłę śmiertelną. To samo zdarzyć mogłoby się naprawdę. Na szczęście to tylko model, a fala stworzona została sztucznie w niewielkim basenie badawczym. Ale jest to basen szczególny. Można w nim bowiem stworzyć dowolnie zaplanowaną falę. Program steruje ruchem dziesiątków łopatek, które poruszają wodę w zbiorniku. W ten właśnie sposób wytwarza się falę gigant. A fala wyjaśnia, w jaki sposób giną statki bez nadania sygnału SOS. Morze nie zna litości i dlatego tworząc największe z morskich budowli konstruujemy je tak, by przetrzymały falę nawet wyższą od 30-letniej. Brzegu morza nie jesteśmy jednak w stanie podnieść, a poziom morza podnieść się może w sposób nagły i nieoczekiwany. O wiele więcej, aniżeli podczas normalnego przypływu. Różnica ciśnień po obu stronach wyspy dać może różnicę metra i więcej. Gdy dodamy do tego silny wiatr i przypływ, powstanie piekło, które przynajmniej raz w roku przypomina, jak niewiele na tej ziemi mamy do powiedzenia. Te zdjęcia wykonano naprawdę, nie jest to model. Takie są efekty jednej sztormowej nocy i nic nie jesteśmy w stanie na to poradzić. Natura wciąż przypomina nam o swej sile.
Chmury przynoszą jeszcze jedno z plagi nieszczęść. Oziębienie wilgotnego, ciepłego powietrza powoduje powstawanie chmur. I bywa, że zaczyna z nich kapać. Kropla po kropli, ale dużo. Tu mało, bo jest to eksperyment. Jak duża może być kropla? Z doświadczeń wychodzi, że powyżej pół centymetra eksploduje. Doświadczenia codzienne bywają bardziej dramatyczne. Tu mamy bowiem do czynienia z miliardami kropel, które połączyły się w jeden strumień. Oberwanie chmury nie jest specjalną rzadkością. 30 cm opadu w 15 godzin, 10 cm w 2,5 godziny czy 4 cm w 8 minut nie brzmi groźnie, ale wygląda. Bywają i takie mokre lata. A wtedy z małych rzeczek i strumyków robią się wielkie rzeki. Wielkie rzeki mają zbyt mało miejsca w małych korytach i szukają ujścia dla swych wód. W dzisiejszych czasach elektrycznych kolei nie jest już tak łatwo. Zagrożone są budynki, urządzenia i ludzie. Ale jak wartki musi być strumień wody i jak głęboki, by zagroził życiu człowieka, by pozbawił go możliwości obrony? Oto kolejny test. Z jednej strony zbiornik z milionami litrów wody, z drugiej ochotnik asekurowany przez sieć i płetwonurka. Wystarczyła woda do kolan. Dziwne, jak niewiele trzeba, by prysł miraż naszego panowania nad przyrodą.
No i jak to delikatnie w porównaniu z rzeczywistością wygląda.
Woda, całe szczęście, że tam nie było wody, gdzie ty się spotkałeś z tą przygodą, no bo to jeszcze byłoby gorzej. Woda jest żywiołem rzeczywiście straszliwym, ale są, tak jak powiedziałem, sposoby zabezpieczania się. To całe wczesne ostrzeganie, prognozy i tak dalej, to jeszcze dzisiaj jest wszystko melodia przyszłości. Trzeba się zabezpieczać i na przykład człowiek, który założy właściwy kombinezon, potrafi wytrzymać w lodowato zimnej wodzie, której temperatura wynosi 1 lub 2 stopnie Celsjusza przez 30 godzin. Takie kombinezony już dzisiaj są. Uwaga, katastrofa. Właśnie. Gdyby marynarze ze statku Busko-Zdrój ubrani byli w takie kombinezony, na pewno by przeżyli. Tutaj po 30 godzinach temperatura ciała spada zaledwie o 1 stopień, a woda Morza Północnego jest lodowato zimna, co widać, bo w tle są góry lodowe. I to jest po prostu sposób zabezpieczania się przed takimi sytuacjami. Kombinezon zbudowany jest z czterech warstw. Pierwsza, zewnętrzna, z poliamidu pokrytego fluoryzującą poliuretanową farbą, dzięki czemu łatwo rozbitka zauważyć.
No widać go chyba, tak?
Wewnątrz folia aluminiowa, warstwa druga, 3,5 mm grubości pianka neoprenowa, która stanowi izolację termiczną i równocześnie zapewnia pływalność. A wreszcie w środku, wewnątrz tego kombinezonu jest specjalna śliska warstwa torlenu, który umożliwia błyskawiczne założenie tego kombinezonu. Ta zewnętrzna poliamidowa warstwa jest dodatkowo niepalna, bo najczęściej podczas katastrof wybucha na statku pożar. A widać, że człowiek ubrany w kombinezon potrafi przez ścianę ognia bezpiecznie przejść. Pomagają mu w tym specjalne rękawice, maska na twarz i kaptur na głowę. Bezpieczne przejście. No a są już i kombinezony, które są po prostu samopływalne, stanowią indywidualną niejako tratwę ratunkową dla człowieka, ponieważ częściowo wypełniają się powietrzem i pozwalają człowiekowi, nawet nieumiejącemu pływać, na swobodne unoszenie się na powierzchni wody i oczekiwanie na ratunek. I to jest właśnie ta filozofia współczesnych środków pozwalających człowiekowi przeżyć.
No tak, ale zobacz, że to są środki indywidualne. No ubierzesz w to całe populacje? Czy w tym można żyć dłużej, czy to należy wkładać tylko w sytuacjach, które są naprawdę wskazujące już na...
Oczywiście, że tak. W sytuacjach awaryjnych, co więcej, ciekawostka, taki kombinezon pasuje na każdego, ponieważ ma odpowiednie paski, trwa to minutę. No ale ty byś chciał wcześniej ostrzegać, tak?
Zgoda, zgoda. Ja już... Oczywiście, tym bardziej, że gdyby przeznaczyć wszystkie środki, jakie przeznaczamy na ratowanie życia w takich przypadkach, na badania meteorologiczne. Słuchaj, ty zdajesz sobie sprawę na przykład, że matematyczne obliczanie pogody narodziło się no niespełna 150 lat temu dopiero wtedy, kiedy flota francusko-angielska no, praktycznie została zniweczona przez burzę na morzu podczas wojny krymskiej. Ale widzisz, problem polega na tym, że Już swego czasu wielki matematyk Richardson doszedł do wniosku, że przecież atmosfera, a więc także pogoda, a więc także te zjawiska, to jest obiekt fizyczny, zjawisko fizyczne. I gdyby nauczyć się zebrać w pewnym momencie dane początkowe o tym, co się dzieje, to na drodze równań matematycznych, rozwiązania tych równań można by przewidzieć stany wszystkie następne i w związku z tym mieć idealną prognozę, także idealne ostrzeganie. No i co? Wtedy próbował to robić. Nie bardzo mu wychodziło. My dziś rozbudowaliśmy ogromne sieci, międzynarodową łączność, stacje meteorologiczne, radary pogody, sondowanie atmosfery, no na przykład laserami, a także takie służby, prawda, satelitarne. Zresztą są zdjęcia tego samego obszaru wykonywane w odstępach praktycznie co 3 godziny. Widać, jak to zmienia się raptownie. Okazało się, że w przybliżony sposób można pogodę przewidzieć, jeśli potrafi się bardzo szybko, natychmiast prawie rozwiązać układ równań różniczkowych, 2,5 tysiąca takich równań, prawda? Wstawiając oczywiście te dane początkowe tam, gdzie trzeba. I co się okazało? Nawet najpotężniejsze systemy komputerowe, które wzięły się za taką robotę, liczyły prognozę na najbliższe 40 minut przez 6 godzin. O, i taki mamy na razie sposób na określanie nieszczęścia, które może nas znaleźć. Ale przecież w tych komputerowych, matematycznych grach w tym czai się przyszłość. Kiedyś maszyny będą szybkie niesamowicie. Być może będą umiały wziąć w siebie nie 2, a 20 tysięcy równań. Uwzględnić nie tylko 6 podstawowych czynników, ale i inne. Na razie przecież w tym, co robią meteorolodzy, na przykład nie uwzględnia się elektryczności atmosferycznej. Ona jest jeszcze gdzieś poza tymi równaniami. Kiedyś się uwzględni.
No dobrze.
I nareszcie będziemy z góry wiedzieli, co nas czeka. A jak będziemy wiedzieli, to można się albo schować, albo uciec i będzie już dobrze.
Prosili mnie lekarze, żebym się z tobą nie kłócił na wszelki wypadek, bo ci to może zaszkodzić, ale jedno jest pewne, że jak na pacjenta masz doskonałe samopoczucie, a poza tym zapominasz o takich faktach, które są więcej niż namacalne, choćby o tym i choćby o tym, co na przykład niedawno zdarzyło się w Kolumbii. To jest przykład, że to wczesne ostrzeganie ciągle jeszcze należy do sfery niestety fantazji. Natomiast prawda jest i taka, że w zderzeniu z siłami natury musimy być ciągle jeszcze przygotowani na potężne niespodzianki.
Gniew władcy bogów, symbol strachu i nieokiełznanego żywiołu, pioruny.
Od przeszło 200 lat wiadomo, że zjawisko ma charakter elektryczny. Od kilkudziesięciu, że jest to iskra wywołana napięciem milionów voltów, że w ułamku sekundy potrafi wytworzyć temperaturę 5 razy większą od piekła powierzchni Słońca i że ta właśnie temperatura wyzwala falę uderzeniową gnającą przez powietrze w postaci gromu. Zwykle pioruny trafiają w to, co najwyższe i nie ukrywają swej mocy. Kamienny okruch ze szczytu kościoła poddał się po jednym ciosie. A i tak reszta energii piętnem pneumatycznego młota zaznaczyła swą drogę do ziemi. Od czasów Franklina wiadomo, że takim zniszczeniom można zaradzić, że wystarczy dobrze przewodzący drut, by gigantyczną energię pchnąć ściśle określonym szlakiem. To niemal 100% zabezpieczenia. Niemal. Bo czasem piorun wybiera inny przewodnik, druty instalacji elektrycznej, rury wodociągowe, a nawet instalację gazową. W powietrzu ryzyko uderzenia rośnie. Najbardziej niebezpieczny jest lot na wysokości około 3000 metrów. I choć piloci omijają chmury burzowe, średnio raz do roku każdy z pasażerskich samolotów dostaje elektrycznym biczem po grzbiecie. Dla ludzi ryzyka nie ma. Chroni ich tak zwany efekt klatki Faradaya. Błyskawica zawsze wybiera drogę najmniejszego oporu elektrycznego. Mocarny ładunek opływa więc metalową powłokę samolotu, kabinę z ludźmi zostawiając w spokoju. Ale sam płatowiec też nie znosi działań elektryczności. Na ultraszybkich zdjęciach widać, że specjalny lakier izoluje najbardziej czułe miejsca samolotu, że pioruny omiatają maszynę tak, jak życzy sobie człowiek, chyba że znajdą w powłoce szczelinę. Zamiast lotu w burzy, zagadnienie można analizować w ściśle kontrolowanych warunkach eksperymentu na Ziemi. Wydział Studiów nad Błyskawicami Laboratorium Culham. Sekcja skrzydeł rozpędzona do 300 km na godzinę przebija się przez stanowisko sztucznych piorunów. Kamery badawcze pozwalają zwolnić upływ czasu 500 razy. Izolująca powłoka działa. Iskry wyładowania omiatają konstrukcję tak jak trzeba. Chyba że natrafią na delikatną szczelinę uszkodzenia lakierniczej powłoki. I wtedy jasne się staje, że jest to gra o życie, konstrukcji i ludzi. We Francji, wysoko w górach masywu centralnego, badania nad piorunami przeprowadza się w zupełnie inny sposób i w innym celu. Tym razem idzie o totalne unieszkodliwienie gromowładnego. Tworzeniu chmur nie umiemy przeciwdziałać. Gromadzeniu gigantycznego ładunku też nie. Ale można spróbować zrobić tak, by pioruny uderzały tylko tam, gdzie chcemy i na dodatek wtedy, gdy my będziemy tego chcieli. Środki perswazji są typowo ludzkie. Rakiety.
W chwili startu ciągną one w chmury kilka kilometrów cienkiego miedzianego przewodu. Tak, zdaniem Francuzów, powinien wyglądać dobry sposób na uziemnienie chmury burzowej. Oczywiście nie strzela się w ciemno. Moment odpalenia zależy od precyzji meteorologicznych przepowiedni, odpowiednio wczesnego wykrycia powstającej burzy, stąd radary i cała komputerowa otoczka. Alert. Chmura burzowa spodziewana za 20 minut. Elektronika ożywa. Ultraszybkie kamery kierują wzrok na miejsce zdarzeń. Rejestratory ruszają. To wszystko przecież dzieje się w imię nauki. Stanowisko startowe gotowe do akcji w każdej chwili. I już po wszystkim. Piorun pognał dokładnie wzdłuż kabla i w tej samej chwili zniknęło niebezpieczeństwo niekontrolowanych wyładowań. I gromowładny mógł już zadumać się nad tą bezczelnością. Właśnie bezczelnością, bo jak inaczej nazwać wyzwanie rzucane przez homo sapiens żywiołom? Choćby takie sam na sam z napięciami miliona voltów, za całą osłonę mając metalową klatkę samochodu. Tylko po to, by na własnej skórze przekonać się, że można. Szalone pomysły, by energię żywiołów uchwycić i zamknąć w zbudowane przez siebie akumulatory. Na początku wieku Herbert George Wells napisał powieść pod znamiennym tytułem Ludzie jak bogowie. Fantasta?